Siema widzowie i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku powiem wam, jakie moim zdaniem e, są najłatwiejsze postacie do wbicia na trzydziestą rangę, a może nawet wyższą. Ogólnie chcę zaznaczyć, że nie będziemy brali pod uwagę power-upów, ponieważ po pierwsze kończą się za piętnaście godzin od, od momentu, w którym to nagrywam, a po drugie w ogóle one nie są skillowe, można tak naprawdę każdą postać wbić bez problemu, a przede wszystkim takie postacie typu Colt. I jeżeli materiał się spodoba, możecie zostawić suba, łapkę w górę, dzwona również możecie wbić na serwer Discord. Ogólnie też zazwyczaj przy takich filmach mówię, że biorę pod uwagę tylko tryby trzy na trzy, czyli nie biorę pod uwagę solo ani duo showdown, ale myślę, że tutaj zrobimy wyjątek i będziemy brali to pod uwagę. Oczywiście też musicie pamiętać, że e, na, też bardzo łatwo się wbija pucharki na pięć na pięć, jakieś może konkretne team compy na duelsach, tego akurat nie wiem, ale będę brał bardziej tak ogólnie i nie będę patrzył tylko na postacie, które są top w mecie, ale też na postacie, które nie są po prostu aż takie teraz dobre. Więc pierwszą postać, którą chcę omówić, to jest Colt. Wiem, że mówiłem, że nie biorę pod uwagę power-upów, ale i tak myślę, że wiecie, że mamy taki tryb, co się nazywa budka, albo po prostu haste. No i wiecie, Colt jest mega broken na haste'cie, zwłaszcza na pucharkach, po prostu dlatego, że ma taki dobry damage jego ultem oraz e, jakby jego ataki też robią tam ponad cztery tysiące e, damage'a, no za jedną amunicję, więc to naprawdę jest bardzo dobre, można tak naprawdę na każdej mapie e, spróbować wbić Colta na trzydziestą albo wyższą rangę, może oprócz Hot Potato, ale wiecie, też ogólnie sporo postaci jest na budkę do wbicia, więc możemy je od razu wszystkie omówić. Chuck też jest kolejną taką postacią, oczywiście wystarczy po prostu umieć się rozstawiać. Jeżeli chcecie znać najlepsze sposoby rozstawienia, to możecie zobaczyć mój inny odcinek, ale ogólnie na pucharki wam preferuję po prostu robić takie szybkie ustawienie, że trzy słupki i tak, abyście robili podwójny damage, jak wracacie. Jeżeli nie rozumiecie, o, co, o czym mówię, no to tak jak mówię, po prostu polecam wam znaleźć odcinek, on był około, nie wiem, tak z dwa trzy tygodnie temu od momentu, w którym ten odcinek został wydany, więc Chuck to jest kolejna postać. Melody w sumie to samo, tylko że nie ma tej mechaniki rozstawiania, ale robi bardzo potężny damage z tego powodu, że jej nutki robią tam prawie dwa tysiące damage'a jednym hitem, co jest naprawdę mega dobre. I też Melody może grać tak naprawdę na każdej mapie Chuckiem, może Chuckiem nie, Chuck po prostu nie jest, nie jest aż taki uniwersalny i też wiecie, jak gracie Chuckiem, no to musicie trochę uważać, aby oponenci nie napadli szybciej budki niż wy. Colette, kolejna taka postać, akurat to nie jest aż takie, bym powiedział, no-skillowe na budzie jak Melody, Chuck albo Colt, ponieważ tutaj, no Colt nie robi aż tak masywnego damage'a, to nie jest tak, że jak raz przepuścisz tą postać, no to tak naprawdę twoja budka już nie istnieje, ale też oczywiście jej hyperka robi bardzo sporo damage'a. Crow to samo, jego hyperka po prostu robi tam czterdzieści czy pięćdziesiąt procent, tak naprawdę taka sama sytuacja co Colette, ale E, po prostu jego hyperka się ładuje dłużej. I też bym powiedział, że Angelo, jak chodzi o budkę, jest mega dobrą postacią. Ogólnie e, z takiej postaci, które, które nie robią jakiegoś mega napadu, to wydaje mi się, że Angelo jest najlepszym wyborem, ale też Belle może być spoko pod po prostu takie defienie. I nie wiem, czy jeszcze jakąś postać bym tutaj brał pod uwagę, może jeszcze Daryla bym powiedział, że można dosyć łatwo wbić, ale też jak chodzi o takie trochę trudniejsze postacie na budkę do wbicia, ale nadal dosyć łatwe, to są Bull, Nita, Dynamike, w sumie też Rico na konkretnych mapach i jeszcze jedna postać, czyli Frank. One nie są takie łatwe, ale tak wydaje mi się, że na budzie będziecie je w stanie dosyć łatwo wbić. I zaraz możemy przejść do takich postaci, które są bardziej w mecie. Daryl oczywiście też jest w mecie, omówiłem o nim wcześniej, ale większość postaci, yy, które wspominałem właśnie na budce, nie są ogólnie tak bardzo w mecie, jak po prostu inne postacie, które chcę teraz omówić. I na przykład możemy tutaj zacząć od Chestera. Ogólnie, patrzcie, e, mamy tutaj wszystkie różne tryby trzy na trzy, mamy Gem Graba, Chester jest spoko, na Solo Showdown jest spoko, ponieważ ma on naprawdę sporo damage'a. Na budce akurat bym nim nie grał, na banty też jakoś nie za bardzo, ale za to na Brawl Ballu oraz na chodzenie bardzo chętnie bym sobie e, Chestera popijał. I skoro już o Chesterze mówimy, no to mamy inną postać, która dosyć podobnie działa, czyli Gale. Gale e, przeciwnie do Chestera ma Hypercharge'a, ale nie ma on aż tak dużego range'a, więc ogólnie, wiecie, te postacie są obie dosyć uniwersalne i też on jest dobry na podobnych trybach, czyli na Gem Grabie. No Solo Showdown w sumie nie jestem pewny, czy tam jest taki dobry, ale i tak wydaje mi się, że jest ok. Na budzie można na konkretnych mapach, na przykład na Kaboom Canyonie z jump padem właśnie grać tą postacią. Na banty tak średnio tego zamknięte mapy, ale po raz kolejny Brawl Ball i chodzą naprawdę nie powinno być żadnego problemu. I też w sumie kolejna postać z tej kategorii takich e, ze średnim range'em, e, w sensie wiecie, że nie snajpery, e, które też po prostu dobrze kontrolują tanki, to jest Surge. Surge też niedawno dostał hyperkę i jego hyperka jest naprawdę dobra, może czasem clutchować mecze. I po raz kolejny na Gem Grab jest naprawdę spoko, na Brawl Ballu jest naprawdę spoko, na chodzenie jest naprawdę spoko, tak jak większość tych e, postaci. I wydaje mi się, że jest jeszcze jakaś, jest oczywiście też Meg i Amber, które obie mają mega potężny damage, ale nie są po prostu one aż takie dobre jak Chester, Surge oraz właśnie Gale. I tutaj, jak widzicie, ja naprawdę wymieniam sporo postaci, ponieważ po prostu w tych czasach naprawdę jest sporo po prostu dobrych postaci. Tylko trzeba, ma, trzeba patrzeć na to, jakie typu postacie są w mecie i jakie kontrolować, albo po prostu jakich postaci się za bardzo nie da kontrolować. Właśnie Nita, o niej już mówiłem na budzie, ale ona też jest bardzo spoko midrange, zwłaszcza po prostu jeżeli są jakieś tanki w enemy, chociaż jeden tank, no to ona i tak e, będzie miała cały czas misie. Daryl, to co mówiłem, bardzo spoko tank w mecie, tak samo Frank jest bardzo dobry i jeszcze jedna postać, czyli Buster. Taki akurat Buster <clears throat> to może być e, przede wszystkim używany na jakichś toksycznych team compach na nokaucie, ale też skoro mówimy o toksycznych team compach na nokaucie, no to oczywiście muszę coś powiedzieć o Kicie i o, o, oczywiście Kity można grać na innych trybach oprócz właśnie nokautu oraz showdowny, no bo na tych trybach Kit to zazwyczaj po prostu jest totalny no skill, ponieważ na solo i duo e, z tego powodu, że ma star power, no i tutaj po prostu na nokaucie sobie skacze na teammateów, ale ja na przykład wbiłem swojego Kita na trzydziestą piątą rangę, grając na Brawl Ballu. Jak chcecie, możecie zobaczyć odcinek, też mam o tym odcinek, a I tam po prostu możecie zobaczyć, jak można grać Kitem tak bardziej już skillowo, jeżeli e, po prostu mam jakoś to powiedzieć, to tak bym właśnie to powiedział. No ale wiecie, po prostu na nokaucie bierzecie sobie Kita, bierzecie tanka i też może jako trzeciego Cordeliusa i też tak naprawdę macie free winy. Cordelius jest spoko po to, aby właśnie kontrować takie team compy. Charlie też niby może kontrować, ale Charlie po prostu jest dużo gorsza w kontrowaniu tych team compów na nokaucie, więc też na Cordeliusie, jeżeli chcecie darmową trzydziestą rangę, e, no to możecie właśnie tam wbić. I też w sumie wpadłem na pomysł, że mogłem ten odcinek trochę inaczej nagrać, w sensie, że mogłem brać wszystkie postacie po kolei i powiedzieć wam, jaki jest po prostu najłatwiejszy tryb do wbicia, jak, jak po prostu najłatwiej wbić tą postać na trzydziestą rangę obecnie i w sumie mogę nawet nagrać taki odcinek, ale tutaj wiecie, tak bardziej og- wyogólniając, jakie postacie są ogólnie najłatwiejsze, ale napiszcie w komentarzach, czy, czy chcecie, abym nagrał taki odcinek, w którym mówię, jak, na jakim trybie po prostu, albo jak najłatwiej wbić e, daną postać, bo wiecie, niektóre postacie, na przykład Daryl, będzie można wbić na każdym trybie, ale konkretne postacie, na przykład Bo, będzie mo- tak naprawdę można wbić tylko na chodzenie, więc myślę, że taki tutorial wam naprawdę się przyda. I tak ogólnie to nie wiem, czy mam coś jeszcze tutaj do powiedzenia. Oczywiście mamy Mo, bardzo broken postać, tak samo Kenji, nie wiem, jakim cudem jeszcze o, nic o nich e, nie powiedziałem, trochę głupio wyszło, no bo to są teraz zdecydowanie dwie najmocniejsze postacie w grze. W sumie, dobra, powiem, że Kenji jest mega broken na Brawl Ballu, ale nie jestem pewny, jak dobry jest on na Gem Grabie i chodzenie, ponieważ jednak na banty, na nokaucie oraz na budzie, no to ciężko. W sumie można nim na nokaucie, ale jest to trochę ryzykowne. I co? Też ogólnie po prostu na YouTubie możecie sobie poszukać jakieś takie, e, może toxic team compy właśnie, po prostu takie łatwe team compy. Pe- Też myślę, że z Ginem na nokaucie można na spokojnie wymyślić jakieś toxic team compy, można z różnymi throwerami też pewnie coś powymyślać, po prostu rozumiecie, widzowie, no jest naprawdę teraz bardzo dużo postaci do wbicia, więc ja wam po prostu w tym odcinku powiedziałem, jakie są takie totalnie najłatwiejsze do wbicia i tak jak mówię, w komentarzach napiszcie, czy chcecie taki bardziej ogólny odcinek, więc to tyle, widzimy się w następnym filmie, yo!